No ja staram się, ale ja nie czuję palców.
Nie w bok, tylko w dół. Nie w bok, tylko w dół.
Ja pierdolę.
Dasz radę, kurwa, Piotruś. Dasz radę.
Dobra, ty ja już nie rozwijam tego kurwy.
No nie rozwijaj, nie rozwijaj. Od razu wejdziesz ze swojem.
Od nowa, od nowa.
I trzymaj sobie na palec w dół, trzymaj, na dole trzymaj
Ja
Ale zrób taki
palec.
chcę na kolekcję.
efekt, kurwa.
Palec na dół, żeby to w dół, bo widzisz, w bok przewijasz i czekaj, nie, kurwa.
No ale widzisz, że nie daję rady z tym, kurwa.
O, trzymaj tu palec, o tu, o, i będziesz tylko w dół jechał.
Stopora śmierci, kurwa.
Czaisz, kurwa, bazę?
Czekaj, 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 bo ja nie czuję na powiek jeszcze.
O. Jak jak spadł.
Dobra, no
No to tak ciśniesz, to się
On skoczył.
dawajcie, kurwa, bo to już się zaczyna robić nudne.
nauczysz, kurwa. Dobra, dobra, szybko.
No.
Dobra, ty, bo nic z tego nie będzie. Ej.
No właśnie.
Kino, załóż maskę. Dobra, no. Już ogarnąłeś?
No dobra, dobra.
Dobra, dobra, dobra.
A, Angelika, nie pokazuj tego filmiku znajomym swoim, dobra?
Cisza!
Dobra.
To na YouTube'a idzie, kurwa.
<laughs>
Jeszcze raz, ej.
Dobra, gadamy, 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 gadamy.
No.
No, czas start!
Pieniądze mu!
Ciszo! Ciszo! Witam was wszystkich, dzielni rycerze!
Witam kurwa!
Poświęcam swą chuj w to wkładam szczerze! Dalej nie wiem co to...
Królu, chuj ci w dupę!
Przepraszam bardzo, zasłużyliście na zdjęcie.
To jest koniec świata, to jest dwudziestego pierwszego grudnia!
Widziałeś ufali? Kurwa, we got everything!
Ogarniesz już?
Nie ogarnę!
We gonna die!
Weź ty to zrób, kurwa, bo nie ogarnąłeś, nie czuję palca kciuka lewego.
Kurwo jebana.